Witam was bardzo serdecznie, mam tutaj o, rzecz dla kur, mam takie coś. Zaraz wam powiem, o co chodzi. <laughs> Tylko idziemy jeszcze zobaczyć jajeczka może. Bo jestem ciekaw. Wczoraj, wiecie, było już y, zielone jajko znowu, czyli dwa dni z rzędu, więc kurka już ładnie zaczyna nieść. Dzisiaj nie ma. No ale jest bardzo wcześnie, nie wiem, jest po siódmej. Czekajcie, nie, po siódmej, po ósmej. <laughs> Szczerze, czekajcie. Ósma dwadzieścia, jest to nie. O, się przestawiłem. <laughs> Dobra. Zające sobie radzą. A co tam masz jeden? Pokaż. Jakby miał czarną to udo. Nie. Ale ładnie sobie radzą. Teraz się samicy nudzi. <laughs> Albo odpoczywa. Dobra. W każdym razie pokazałem wam, o, mam to. Także, ale kurde no. A tej nawet smakuje to chyba. O, podziękowała. <laughs> To dobrze, niech dziękuję. Yy, widzicie, tutaj kury sobie spacerują. Słoneczko jest, ale właśnie zrobiłem rano mieszankę, bo wczoraj nie zrobiłem. I wyżarły pszenicę. I siano. No i tutaj jest fajnie, bo tak. O, widzicie? Nie ma nigdzie siana. Ja im rzucam w róg siano. <laughs> Ze dwa, trzy razy dziennie. No ale to normalnie wyjadają ładnie. Dobra, odsuńcie się. Mam nadzieję, że na główkę nikomu nie postawiłem. I teraz trochę im tu wsypiemy. One się bawią i wyciągają stąd. O, widzicie? Wyciągają, mają zajęcie. Trochę im tu wsypiemy, ale tutaj widzę, że coś rozsypywały. Tu były ten y, z granulatem. Nasypałem granulatu samego i obsypałem y, tą pszenicą. Bo stwierdziłem, że kurde. Ale już mam owiec bez problemu. To znaczy ciągle miałem, ale nie miałem klucza. Dobra. I dostają chociaż dzisiaj rano. No i ładnie się trzymają. Y, widzę, że jest wody brak. To znaczy mało, czyli muszę donieść. Ale to za chwilę. A chyba nawet mogę stąd nalewać, bo ostatnio nalałem, to się nic nie zatkało. Co tam? No, chyba znowu mi kręci głową. No, z nią już jest tak, już raczej będzie. To znaczy, wiecie, że się zalecza. I nawraca, no. Nic nie zrobi się. Może chociaż sobie pożyje, ale też tak. Co ona ma za życie, że sobie klęczy w kącie. Dobra. Gorzej będzie, jak się zrobi gromada silek, to co ona tam będzie? To mi ciągle spada praca, także będzie trzeba poprawić. Oj, no dobra, wsypię to. I cyk, napełnione. Jak trzeba. Co kury? Wariatki moje.
Oj, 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 ładnie. <laughs> Ładnie, ładnie. Dobra. Dzisiaj będzie, yy, zajm-, zajmę się, wiecie, klatką yy, u samicy. O, no właśnie, czyli to jest oznaka, że pszenica, ona nie jest dla niej dobra i nie będziemy dawać. Ale to tak awaryjnie dostała. Dobra, wodę też usunęła. Także słabo, no ale trzeba sobie radzić. Najwyżej się zrobi drugie poidło albo kupi. Mam te smoczki, ale chyba do nich lepsza będzie, jak się uda kupić rurę. Zobaczcie, jaka schowana. Już chyba nie jest taka oswojona, jak młode miała, nie? Chodź, przyjdziesz, zjesz z ręki. Nie, widzicie? <laughs> Dobra, trzeba jej sprzątnąć, bo tych młodych było dużo. A przyszła, bo ona chce pić. No ale to zaraz jej damy. Chyba trzeba duże poidło też napełnić. No i dobra, teraz chciałbym, żebyśmy już przeszli do odcinka. Ja tylko zabiorę. O, tak weźmiemy z jednym wiadereczkiem. Pół wiaderka mamy. Ile to wiaderko ma? No nie, a nie, napisałem dziesięć litrów, dobra. Tak z ciekawości, czyli mniej więcej dziesięciolitrowe są te wiaderka, o patrzcie. A, wcale nie wcinają. <laughs> A, granulat wyjadły w chwilę. I tyle. Granulacji papa. Dobra, to sobie odstawię tu. Tą pszenicę wywalę. <clears throat> I właśnie chciałem, żebyśmy już, prze-, już przeszli do odcinka, tylko ja odbieram te kapusty, bo one i tak tego nie zjedzą. A te, o, te zjedzą, dobra. E, udało mi się załatwić takie karteczki. <laughs> Po sąsiedzku, żebym powiedział. Już wam pokazuję. A te karteczki to nic innego jak śliczny, patrzcie, ekologiczny skład paszy kurki naturki, no. Pestki z dyni, marchewka, kukurydza, soja, sus z pokrzywy, susz, wyciąg z ziół, kruszonka, wszystko super, jeszcze jakie, patrzcie, jak opisane. Naturalna redukcja stresu, tralalala. No i patrzcie, ludzie się tym sugerują, bo piękne, duże literki, obrazki wrzucili. No a tutaj się <laughs> zaczyna problem. Wycięte, tutaj specjalnie zostawiłem ten, tak na szybko wycinałem, ale no, kurka naturka, widać, że to jest to. I patrzcie. <clears throat> Skład. Kukurydza. Yy, poekstrakcyjna śruta sojowa. <laughs> Co? Węglan wapnia. Już nie wiem, po co to tutaj jest. Gluten paszowy, ble ble ble. To jakieś głupoty, ziarna pszenicy. Wywar, wywar gorzelniany. E, zbożowy, suszony kukurydza. Co? Aha, dobra. <laughs> Pszenżyto. E, oleje i tłuszcze roślinne, no to to dobrze, chociaż sojowy, no to właśnie nie wiem, czy dobrze, ale w każdym bądź razie e, <laughs> nie wiem. W każdym bądź razie patrzcie, mamy tutaj fosforan jednowapniowy, chlorek sodu. Chlorek sodu to przecież jest sól, a po co tutaj jest sól? Na przykład. Mam nadzieję, że się nie mylę, no ale jak mogę się... No chlorek sodu. N A C L. Dobra. Nasiona dyni yy, i dyniowatych. Produkty przetwarzania, ble ble ble.
Yy, ziół pokrzywa, marchew suszona. O, i jeszcze wyprodukowano z genetycznie zmodyfikowanej soi. I tam na opakowaniu było, pamiętam, wypisane, wiecie, że to takie jest dobre dla zdrowia, że dobre, będzie można oglądać, yy, że czekajcie, coś tam było, że yy, dobre dla zdrowia twojej rodziny, będziesz mógł przygotować pyszne posiłki, tralalala, zdrowe. I tak było to wszędzie powypisywane. A widzicie, że no ten skład to jest ten. Ja wam pokażę taki, może nawet sobie zrobię zdjęcie, bo później to pewnie wyrzucę. Bo po co mi to? Chociaż może być przydatne, szczerze, żeby zostawić. A tu widzę, że jest dużo więcej. A nie, to już nie. Dodatki w kilogramie jest podane, jakie tam pierdoły. O, widzicie, przeciwutleniacze są chemiczne. Stosować tylko zgodnie z ble ble ble. No ogólnie to już więcej nic nie ma. Ale to jest właśnie powód, dlaczego moje kury pasz nie dostają. Wiadomo, dostają pisklęta, co już mówiłem. Chociaż szczerze, no to mógłbym nie stosować wcale żadnych pasz u piskląt. Yy, I chyba będę tak zrobił już na wakacjach. <clears throat> Póki co kupowałem, ale myślę, że taniej będzie kupić kukurydzę, coś tam, yy, wiecie, pszenicę, kukurydzę i tak dalej w okresie żniw. Naprawdę porobić z tego różne śruty. I to nawet nie takie śruty, że wiecie, yy, taka, no bo śruta to takie, że nie są całkiem zmielone i właśnie na tym mi zależy, żeby one mogły jeszcze sobie to wyskubać bez problemu. Co tam, macie wodę? Macie. Ale jedzonko. Dobra, już wam dam jedzonko. I takie maluchy już dostają, o, nie wiem ile one mają, bo nie pamiętam szczerze. <laughs> Naprawdę. Ale dostają, o, jak pobiera, dostają już yy, pszenicę śrutowaną. Dzisiaj dostają samą. Następnego dnia dostaną samej paszy. Chociaż wątpię, że dostaną samej paszy, bo po co dawać im samą paszę. Ale już z pszenicą dostają. Z reguły to w całości ziarna yy, takie, że mają głównie w paszy. Znaczy, no, no w paszy, w paszy. I po prostu z lekkim dodatkiem paszy dostawały u mnie już yy, około pierwszego miesiąca życia. Czy tam trzeciego tygodnia, różnie. No ja tak mówiłem, że pierwszy miesiąc, pierwszy miesiąc i można się tego trzymać śmiało, ale no to trzeba też obserwować. Dzióbki im rosną. Wiadomo, że jakimś tam karzełkom, małym kurkom będą <laughs> rosły wolniej, to może będzie im ciężej takie y, pszenice ziarna chapnąć, ale takim wiecie, y, większym, jak mamy na przykład nioski, no to już myślę, że w trzecim tygodniu to bez żadnego problemu. No. Podjedzą ładnie, dobra. Te wielkie kapusty im dam. Nie wiem, czy nie mówiłem wcześniej w filmie sałaty, ale nieważne. <laughs> No i tym takie naj, naj, że tak powiem, o jak się drze. No najdrobniejsze, takie najle-, najbardziej lekkie. Dobra. Bo one to wybrzydzają, tak samo silki potrafią wybrzydzać, nie? Może jeszcze nioski nie? Ale chociaż widzicie, kapustę tak sobie wyjedzą, a tego grubego nie chcą, nie? A tutaj te czy te, to o, nie ma. Bo ich jest dużo i tu właściwie jest konkurencja, to też jest fakt. No ale dobra. Także podsumowując, film miał na celu właściwie wam ukazanie tego, co robią firmy produkujące pasze. Że tak, no, firmy produkujące paszy. Inaczej ująć tego chyba nie mogę. To znaczy pewnie mogę, ale najprościej. E, no i to jest właśnie powód, dla którego kurki paszy nie dostają. Co macie? A, mają to samą pszenicę, mają. No i teraz dostają samą pszenicę. Jak mi się skończy pszenica, już się e, skończyła, to znaczy mam tu nasypane do pełna i tu w wiaderku już więcej nie mam. Jak to się skończy, to postaram się kupić i pszenicę, i kukurydzę z powrotem, jak było. I będą dostawały, e, tylko że postaram się śrutę kukurydzianą, chociaż kurde śrutę. W sumie to lepsze by były ziarna w całości. Tylko że one rozsypywały. No ale śruta to się tak, wiecie, też rozsypują, rozgrzebują i wolą z reguły wybierać pszenicę, bo to łatwiej chapnąć. Zresztą zobaczymy. Także jeśli jesteście ciekawi, jak karmić kury bez paszy, to mam już kilka filmów na kanale, także serdecznie na nie zapraszam i widzimy się w kolejnym filmie. Do usłyszenia, cześć.